Siemaneczko widzowie. Jak chcecie, tutaj wam nagram, jak tutaj jest podłączony ten ładowacz do 30. Tutaj miałem wyjechać na dwór. Wczoraj podczepiałem, miałem wam pokazać udźwig jego. Tylko nie pokażę wam na razie, na dzień dzisiejszy, bo ponieważ wczoraj chciałem obciążnik założyć do niego. Tutaj ten wspornik się łamał. On już fakt był przerabiany, popękanej w ogóle, bo od udźwigu. Tego co dźwiga to jest dość sporo. <clears throat> I tutaj żeśmy z bratem umajstrowali takie wstępną adaptację. Będziemy ją przerabiać od zera. Tutaj będzie taka szyna. O. No już jest teoretycznie, tylko trzeba będzie to przerobić od nowa, wszystko wspawać, bo to się połamało, pogięło. Bo i tutaj o ten ceownik, bo ta adaptacja, jakby to powiedzieć, ogólnie jest w porządku do tego udźwigu, co ma fabrycznie. Podejrzewam, żeby było w porządku. Bo tutaj tur ma udźwigu bodajże 700 kg i to by działało. <clears throat> I pewnie do tej pory. Te pręty w sporcie, co pękł, to teoretycznie powinien być jakiś albo grubszy, albo coś trzeba. Nie wiem. Jak będzie dużo wyświetleń pod tym filmem, to będziemy coś z Wolmetem, bo to jest ładowacz czołowy Wolmeta i adaptację do tego traktora, do 30 typowo. Coś kombinować. Jak się zgodzą po prostu, nie? Jak będzie dużo wyświetleń, to może i coś tam podziałamy, bo to chodzi o to, żeby to pracowało i że jakby była ta adaptacja tak tutaj jest zrobiona, to z traktorem nie będzie się nic wtedy działo, bo obciążenia pójdą, jakby to mówiąc, pominą cały silnik. I nic nie powinno się dziać teoretycznie. Bo przy tym udźwigu, co teraz fabrycznie ma, fabrycznie, on nie ma fabrycznie. Fabrycznie to on by u nas pewnie długo nie popracował, bo to jest za mały udźwig 700 kg. Tutaj tur podnosi przy tych, no to modyfikacje są takie, no typowo garażowe, bo tutaj nic nie jest przerabiane na dobry układ w tym traktorze, tylko że to jest z głową podłączone. I ten udźwig, ten traktor, tak żeby spokojnie sobie pracował, to jest to 1,5 tony, tona 400, to tak może pracować, ale przy gospodarstwie to tona 400 to jest nawet i za dużo tak naprawdę. Bo palety przeważnie są pakowane tona, tona 200, coś koło tego. My zwalaliśmy, dużo cementu ogólnie się kupywało, bo dwie budowy żeśmy prowadzili. To tona 400 on swobodnie sobie tam podnosił.
Gościu przywoził płytę gipsową, to było to na 800 i też sobie poradził zdjąć. To czyli udźwig wystarczający. Tutaj koła są od Ostrówka. Całe koła. <clears throat> Bo tamte to pewnie podejrzewam, że po pierwsze ciężko by się kręciło na wąskich. Nawet i wspomaganie jakby było. Druga sprawa, nie siada w mokrym terenie. Tu jest wspomaganie na orbitrolu. Tu jest no, pompa, silnik hydrauliczny, orbitrol tak zwany. Z całą kolumną był kupiony. Firmy wam nie podam, bo to już kupę lat, to jest 10 lat jak był kupiony. Mniej więcej, bo dokładnie nie pamiętam. Tam gdzieś w zeszycie mam i wam podam, napiszę w komentarzu, ile kosztował na tamten czas. I tutaj siłownik jest poprzeczny, jak widać. Ten siłownik poprzeczny był założony w tym roku. Tutaj nie ma tego mocowania fabrycznego do tego poprzecznego, tylko samoróbka. Bo tamto by było kiepskie trochę rozwiązanie, bynajmniej według nasz. I tutaj było zrobione własna taka konstrukcja jakby. No i żeby nie płacić na darmo pieniędzy, bo to tamto też sporo kosztowało. No i takie żeśmy ukleili tutaj mocowanie. Bo wcześniej był tutaj poprzeczny, zamiast drążka. I tutaj do tego słupka był wpięty, do łapy. Tylko że minus tego siłownika wzdłużnego był taki, przy skręcaniu potrafiło się koło obrócić, bo te ograniczniki niby są, tylko jest tak duża siła, że i te ograniczniki potrafiło ściąć po prostu. Jak gdzieś w bruzdę się wjechało czy coś. A wracając do tematu tura. <clears throat> A tutaj jeszcze wam pokażę, jak pękło. To tutaj się przesunęło to ramię. No bo to wiadomo, wspornika nie ma. I teraz wam powiem, jak tutaj jest podłączony rozdzielacz. <clears throat> Tu powinna być taka rurka metalowa fabrycznie do rozdzielacza tu. I to jest <clears throat> zamiast tej rurki, bo ta rurka to nie wytrzymywała ciśnienia i często pękała. To chyba teoretycznie raz do roku praktycznie trzeba było ją wymieniać. I tutaj żeśmy wpadli na taki pomysł, żeby zrobić wężem od razu. I ten wąż idzie do rozdzielacza tu, do zasilania, bezpośrednio z pompy. I później ten niby powrót, <clears throat> co idzie, to idzie do rozdzielacza tu. I ten powrót jest zasilaniem rozdzielacza w ciągniku.
Jak dobrze mówię, bo prawidłowo powinien być podpięty, tutaj są takie, jeden wąż spięty razem, taki zmostkowany. I tutaj powinien być tur podpięty. Tylko nie jest z tego względu zrobione, bo jak przez rozdzielacz przepływa olej, to <clears throat> tam są małe przepływy i jakby blokuje przepływ oleju i nie jest w stanie no, przetworzyć tego oleju do rozdzielacza. Bo rozdzielacz, nie wiem, żeby nie skłamać, ten, co jest do tura, to ma 40 litrów wydajności. A przez to wygubiało, to nie wiem, czy do 20 może doszło, albo i nie. Bo większego ciśnienia nie dał jak na rozdzielacz tutaj w tym ciągniku. I tutaj jest pompa wsadzona, oryginalna. Pompa oryginał siedzi. Tylko tej większej wydajności, bo tutaj ta mniejsza wydajność była chyba 18 litrów, a teraz jest chyba 20, jak dobrze powiem. Jest ta większa po prostu, oryginalna. I aluminiowa, żeliwna. Miała swoje plusy i minusy. Żeliwną to często pękała. <clears throat> Raz do roku było trzeba wymienić. Tutaj ciśnienie na turze. A, tutaj jeszcze wspomnę. To jest taki <clears throat> rozdzielacz jakby, joystick hydrauliczny, że tutaj mamy trzy sekcje i tylko dwie dźwignie. <clears throat> Ta dźwignia jest od krokodyla. Otwieranie, zamykanie lub chwytak, to tam co tam, trzecia sekcja, tak? Tutaj podnoszenie, opuszczanie, przód, tył. I na boki jest obracanie łyżką, wychylanie, odchylanie, przychylanie. I to jest dobra sprawa, lepsze jak na trzy dźwignie, bo jedną dźwignią tak naprawdę no to używamy jednej dźwigni praktycznie, tak? Odchylamy, podchylamy, góra, dół. To jest taka dodatkowa, bo jak paleciak mamy, to ta dźwignia jest nieużywana. A jakbyśmy mieli trzy dźwignie, to teraz ciągnij przykładowo chcesz podnieść i odchylić. A tutaj to pod skosem można wziąć i dwie sekcje na raz idą. Tylko ogólnie pompa ma za małą wydajność teoretycznie. Ale na filmikach było tam z wywalania gnoju i w ogóle jak on tam się sprawuje. Elegancko chodzi, na wolniutkich obrotach podnosi tam bez problemu. Tylko na tył potrzeba obciążnik. Tam jest taki duży, bo bez obciążnika to nic nie podniesie. Tutaj jest taka belka zrobiona szybkiego montażu tego obciążnika. I co mogę jeszcze powiedzieć? No jeśli chodzi o ten ładowacz, to pewnie by był zakupiony, jeśli byśmy wybierali, to Wolmeta nadal.
<clears throat> Bo ładowacze to konstrukcja, jeśli chodzi o 30, nie wiem, jak to na 60 by działało. Chociaż kolega tam ma, ale już nie ma tego udźwigu w 60. Nie wiem, jak on ma tam podłączone, że jak bele belował, to ładowało mu się bele, bo nie dawał rady 60. A tutaj to rama jest dość masywna jak na ten traktor. No, do takich małych robót lepszego traktora nie potrzeba, bo to spalanie tutaj jest praktycznie zerowe. Co by tu jeszcze? A wracając tutaj do wspomagania. Tutaj pompa jest od wspomagania. Zaraz może będzie widać. Tu wpięta w pompę paliwową. Szukaliśmy takiej pompy. Nie <clears throat> wiem, na dzień dzisiejszy to pewnie taka pompa to jest dostępna od ręki bezproblemowo, ale wtedy było ciężko ją dostać. I dlaczego takie rozwiązanie? Takie rozwiązanie dlatego, bo były trzy rodzaje. Zamiast sprężarki, jedna pompa, <clears throat> to już wtedy sprężarki byśmy nie podłączyli, <clears throat> chyba że jakoś tam pokombinować. Druga sprawa była do głównego wału też wpięta pompa. I to też nam nie pasowało. No i dostęp kiepski i w ogóle, a tutaj to jest elegancko wszystko. Fabryka, nic nie koliduje z niczym, ładnie się prezentuje. I co by tu jeszcze? <clears throat> No tutaj o adaptacji powiem, że tutaj już połamane jest. <clears throat> Nie powiem, że nie, bo od tych udźwigów. Tutaj może lepiej widać o tą szynę. O. I taką szynę będziemy robić, to żeby to było ściśle, bo to było później dorabiane, już za późno teoretycznie. I te pręty trzeba powywalać, powymienić. <clears throat> Ładowacz jako ładowacz to super sprawa. Tutaj już 10 lat użytkowania <clears throat> i nic się z nim nie dzieje tak naprawdę. Tutaj nie mam pretensji do firmy Wolmetu, <clears throat> bo to ogólnie te adaptacje robi chyba, nie wiem, chyba że się mylę, ale tego typu, że sama cełówka tutaj jest <clears throat> i wspornik i to cała konstrukcja jest tego tura. I to chyba wszystkie firmy robią, chyba że się mylę, chyba że ktoś ma inne jakieś rozwiązanie, co fabrycznie robią do 30. Ale to jest do tych udźwigów, co może ona podnieść, za słaba. I oni powinni teoretycznie to poprawić. Tu mocniejszy jakiś towar dać. Wtedy by było ok.
I taki wspornik jakiś. I by było fajnie, a tak to trochę lipa. Będziemy tutaj z firmą Wolmet dogadywać najwyżej, jak będziecie zainteresowani, żeby tę adaptację robili już taką porządną. <clears throat> Bo to jest bardziej do takiego tura na linkę, co on tam podnosi 400 bodajże kilo do 500. I to okej się sprawdza, ale przy tym ładowaczu już nie. To jest taki minus w tym ładowaczu. I może minus będzie też taki. No tutaj minus to może nie, bo to jest konstrukcja dobrze zrobiona, bo ten tur to przewalił towaru w ciul. Bo tutaj się euroramka trochę powyrabiała, ale to taki minus to jest eksploatacja, nie minus producenta. Bo na zdrowy rozum nikt nie kupuje tura do 30 z no do takich robót, co tutaj były wykonywane. Ten traktor to dopiero w tym roku mu odelżało, bo został zakupiony do drugiego traktora tur z tą myślą, że on już będzie, no już będzie coś się z nim działo, bo on już sporo się napracował. Ten traktor zwoził jakieś około 1000 belek rocznie, <clears throat> w tym jakieś 600 belek siano kiszonki. Fakt, że to co on woził, to bele z Sipmy, nie? No to one tam ciężkie nie są, ciężkie, no lekkie też nie były, bo nieraz to się takie, aż woda leciała z bel się woziło i dawał se radę. <clears throat> To tam 800 kilo to tam spokojnie było. Tak rocznie tyle przerzucał. No i słoma to tam on sobie nic nie robił praktycznie. Ale się brało 3 belki na widły i poszedł. <clears throat> Co by tu jeszcze powiedzieć? No i gnoje to wszystko, no to ten traktor wywalał. Kopanie piachów. Tutaj to i druga łyżka już jest <clears throat> w tym traktorze, bo z pierwszej łyżki już za wiele nie zostało. <clears throat> Bo się wydarła i połamała. No bo to już połamane było. Ja wam pokażę później tą łyżkę, co z niej zostało. I ten traktorek to z nią zrobił. <clears throat> U niejednego duży traktor by tego nie zrobił, co ten traktor by tak nie zdarł łyżki. No to z minusów tutaj za wiele to nie ma, jeśli o ten traktor, <clears throat> bo ten traktor nie jest w stanie go po prostu połamać. Plus taki w tym przewody schowane tutaj elegancko w ramie, nie ma nic na wierzchu. O. <clears throat> Tutaj wychodzą spod ramy. I no, coś przewodów musi być, tak? Bo gdzieś musi wejść i gdzieś wyjść. Ale co jeszcze bym powiedział? <clears throat> No to teoretycznie chyba by było tylko tyle z tego ładowacza. Chyba że coś jeszcze chcecie wiedzieć. <clears throat> A, mieliśmy testy robić wczoraj i to właśnie się łamało i po testach. <clears throat> Co jeszcze tutaj? Jeśli chodzi o tura, no to jeśli by ten myślał nad turem, no to do 30 i tak by był zakupiony i tak, bo to ten traktor by chodził wtedy, po pierwsze, w oborze wszędzie nie wiedzie dużym, praktycznie nigdzie. No to z obory wywalić gnój to pierwsza sprawa. <clears throat> Pali całkiem mało, bo to praktycznie nic. Tak ktoś lubi piwo wypić, to więcej piwo pewnie kosztuje jak praca tym traktorem. <clears throat> I co by tu... No i z tura to by było to wszystko. A, to było kupione w firmie... <clears throat> Nie wiem, czy mogę pokazać. Mogę, nie mogę. Agromil. <clears throat> Ogólnie jeśli chodzi o tą firmę, bo to jest kawał drogi od nas, to będzie jakieś 400 km, ale firma <clears throat> chyba bardziej solidna, bo z tego względu, bo mieliśmy problemy, po pierwsze, siłowniki przyjechały nie te co potrzeba, no to fakt to ich błąd, bo przyjechały jednostronnego działania, a my chcieliśmy dwustronnego działania. To wymienili bez problemu, zabrali, przywieźli. <clears throat> I był problem z pompą od wspomagania. I też tam wymienili bez problemu telefonicznie, jakieś tam mieliśmy problemy, to dzwoniliśmy, wyjaśnili sprawę co i jak. To nie jest jakaś taka reklama tej firmy, że oni będą coś płacić czy nie, bo sami wiecie, że wyświetleń jest mało, to tam pieniędzy z tego nie będzie, ale myślę, że warto pokazać tą firmę, skoro podchodzi dobrze do klienta, tak? Nie trzeba ich ganiać, że obmywają ręce. Może nie będą nic mieli przeciwnie, że pokazałem ich nazwę. A jak będą oglądać, to niech w komentarzu napiszą, żeby ten prawa autorskie, czy coś tam, coś tam, jak coś tam się nazywa. I to się prezentuje ogólnie tak.
A tutaj wam łyżkę zaraz pokażę od 30. Ta łyżka to ma szerokości <clears throat> bodajże 1,10 m. To był łyżko krokodyl. Tam krokodyl leży dalej, bo tutaj już zobaczcie, lemierz <clears throat> zdarty i to nie jest lemierz oryginalny. To już jest drugi lemierz w tej łyżce. Z tej łyżki to już nawet tutaj na bokach, boki były tej grubości. Tu już się wylizało. Dobrze, zobaczcie, jak tutaj było wspawiewane już. I to wszystko 30. Zobaczcie, jaka pogięta. To zostaje ta łyżka może, nie wiem do czego, do czegoś się przyda. Jak ktoś coś kombinuje, to zawsze coś z tego wykombinuje. O, tutaj wam zaraz przejdę, pokażę krokodyla. To znaczy krokodyla, górę. Co zostało z tej góry. O, tutaj jest góra. O. O, tak wygląda. O. I 30 potrafi robotę zrobić. A to wszystko to. Jeszcze wrócę do tura. Tam w traktorze to ma ciśnienie coś koło 300 barów albo i ponad. Z tego względu, że tam aż przewody. O, tutaj jeszcze wam pokażę widły do bel. I też to 30 sprężyna. Trochę przegięły się. Tutaj były przywiercane te otwory, bo tutaj jest przegięta, że widły chodziły na skuśkę. A tu chwytak od 30 do bel. Też taki porządny dość. A tu jest ten <clears throat> do big bagów podnośnik. O, samoróbka. Taka konstrukcja. Chociaż tego się mało używa, bo paleciak jest. Ale tutaj jest taka zwyżka, że big baga można sobie swobodnie podnieść. <clears throat> Nie trzeba aż tak traktorem wysoko podnosić. A tu jeszcze o 30 chciałem wspomnieć. Ale to pewnie nie ma tutaj. To pewnie nie ta strona, bo od krokodyla przewody tam są 280 bar podobno. Chyba, czy coś takiego. Bo to jest bo przewody po prostu nie wytrzymywały ciśnienia. Tutaj są 180 chyba bodajże. 180 bar te są. A wam pokażę zaraz od tego. O.
Od krokodyla tam gdzieś siłownik powinien teoretycznie leżeć, ale pewnie go nie znajdę. Tam jest 320. Nie wiem, może ktoś mnie poprawi, bo tam 300 coś barów, nie wiem ile dokładnie. Bo te 180 to strzelały tylko. Trzeba było mieć w zapasie. Jak coś się podnosiło w tym nowym, to chyba jeszcze są 180, bo to fabryczne. <clears throat> Zaraz zobaczymy. Tak, 180. Zaraz zobaczymy tutaj, gdzie on leży. Gdzieś tutaj leży. Tam od wspomagania. A od razu wam pokażę, o, siłownik od wspomagania poprzedni. Oto się prezentuje tak. To jest ten poprzedni siłownik od wspomagania. O, i tutaj o, skutek. Tutaj pękało. A tu drążek poprzeczny. A tu jest... Nie, w tym siłowniku nie ma przewodów. To wam nie pokażę. No to by było tyle. Subskrybujcie kanał, jak chcecie. Zostawcie łapkę w górę. I będziemy dalej nagrywać.